Jak ty, Andrzeju, spędzałeś walentynki?
To było wczoraj?
To było wczoraj.
<laughs> Trochę pracowałem, trochę podróżowałem. Zjedliśmy fajne śniadanie w domu, w dużym towarzystwie, więc wszystkim mówiliśmy kocham.
A jakie wy na przykład prezenty lubicie sobie sprawiać? Bardziej takie materialne, czy na przykład takie, które wywołują emocje albo wspomnienia?
Nie umiem o tym mówić, dlatego że najpiękniejsze prezenty to są chwile spędzone razem, niezależnie od tego, czy w domu, czy w podróży, czy w jakichś innych miejscach, więc dzisiaj ja w ogóle nie mam takiego charakteru, że się skupiam na jakichś prezentach materialnych, tak? Dzisiaj myślę sobie o życiu troszkę inaczej niż wiele, wiele lat temu i to czas jest dla mnie najpiękniejszą wartością.